Zawsze lubiłem ogień. Kiedyś wpadłem na taki dobry pomysł razem z siostrą, żeby zrobić ognisko w domu, na stole w dużym pokoju. Włożyliśmy zapałki, ale coś mnie tchnęło, że bałem się, że może zapalić się ten stół i żeby to się nie stało, podłożyłem gazety. Niestety nie zaskutkowało. Akurat tata wrócił z pracy i gdy to zobaczył, od razu wytłumaczył mi, że tak nie można. Niestety nie za bardzo to zaskutkowało, bo kiedy przyszły święta i stała choinka pod oknem, wpadłem na taki pomysł, żeby zobaczyć, by anielskie włosy, które były na choince, sprawdzić, czy one się palą. I podszedłem, wziąłem zapalniczkę taty i patrzyłem, czy palą się te anielskie takie srebrne włosy, ale nie paliły się. Ale były też takie foliowe. Spróbowałem i podpaliło się i poszło tak na choinkę. Pobiegłem przerażony do mamy, jak w kawale, wołając: mamo, mamo, choinka się pali. Mama powiedziała: biegnij po tatę. My wtedy mieszkaliśmy na 12 piętrze w wieżowcu, więc zjechałem windą do taty, który u kolegów grał w brydża, w karty i przyjechaliśmy. Wtedy już choinka się cała paliła, zaczęły się palić firanki. Na szczęście tata jako elektryk wiedział, co zrobić. Wziął koc, narzucił na tą choinkę, także zgasił ten pożar. Oczywiście pytali mnie rodzice, co się stało, jak to się zapaliło. Ja nauczony tym doświadczeniem poprzednim stwierdziłem, nie wiem, coś zaczęło iskrzyć na choince i się zapaliło. Eksperci stwierdzili, że przyczyną zapalenia było zwarcie instalacji elektrycznej. A ja dopiero po wielu latach przyznałem się do rodzicom przy jakiejś wieczerzy wigilijnej, no, że to ja spaliłem tą choinkę. Oni powiedzieli, tak podejrzewaliśmy. Niech Chrystus, który przyszedł dać nam radość, dać nam zapalić nas swoim ogniem, przyszedł nam ogień rzucić na ziemię, rozpala nasze serca radością. Szczęść Boże, wesołych świąt.